Murzinek przyszedł do domku, do Alusia, do Franusia i do Alusia. Właśnie szykujemy jemu tutaj spanko. On widoczek już jest taki, już nie chce jeść. Już go wzięłam do domu teraz, żeby miał całodobową opiekę. A Aluszek jest tata tutaj. Tata. Tata. Tak, ojeju, jeju. Ojeju, jeju.
I ciociunka.
Nie zgadzają się. Tutaj żeśmy mu wyścielali. Ładnie, tu będzie miał spanko. O, pewnie i z Franuszkiem będzie spał. Tak. I z Aluszkiem? Aluś, zobacz, Muzinek przyszedł, tak? Staruszek nasz chory przyszedł. No, już, Muzinku. Już, niuniuś, mój Muzinek. Do ciepłego przyszłem. Do ciepłego przyszłem. Do ciepłego, wykąpany jestem, wszystko. No. No tak. I Aluszek jak kocha Murzynka. Nie robi krzywdy takim pieskom. Aluszek nie robi.